No hej, witam się z Wami po urlopie. Wróciliśmy przedwczoraj, jesteśmy całkowicie wycieńczeni, <laughs> bo to były bardzo y, intensywne wakacje. Mieliśmy na szczęście piękną pogodę, niestety dzisiaj już jest tragicznie, także tutaj niestety nie mam, nie mam dwóch ważnych rzeczy, po które będę musiała jeszcze się dzisiaj wrócić do sklepu, bo po prostu taka byłam zakręcona, wiecie, kałuże są straszne, ulice są pozalewane, ludzie są wkurzeni, generalnie jest niewesoło, a podobno to ma być nie tylko dzisiaj, także no słabiutko. Na pocieszenie robimy dzisiaj drożdżówki z porzeczkami, które Wam zaraz pokażę. O proszę, piękne są, na razie jeszcze surowe. Porzeczki mamy za darmo od sąsiada, więc wykorzystujemy, bo już jest ich bardzo dużo i właściwie nie ma co z nimi robić. Mamy też robić jagodzianki dzisiaj, ale no właśnie nie mam masła, także będę musiała się kopsnąć do sklepu po masło i wtedy dopiero będzie można zrobić jagodzianki. No a jeśli chodzi o zakupy w tym tygodniu, to mamy zakupy za czterysta czterdzieści złotych. Z mrożonek mamy dwa opakowania frytek, to jest bardzo ważna rzecz u nas zawsze w zamrażalniku, bo zawsze do jakiegoś szybkiego obiadu się zrobi. Wczoraj były właśnie na taki szybki obiad z klopsikami z Ikei, które nam się kończą, więc trzeba jechać do Ikei. E, także młoda sobie wybrała dwa opakowania, bo akurat była promka przy zakupie dwóch, wzięła karbowane i te zwykłe. Tym razem jakoś ostatnio nam zaczęły smakować bardziej te grubsze trochę, nie te cieniutkie, które kupujemy zawsze. E, no tak jakoś nam się zrobiło. I tutaj mamy tak, z owoców oczywiście banany, są gruszki, bo chcę właśnie też w związku z tym, że mam tyle tych porzeczek, chcę zrobić jakiś porzeczkowy może sorbet albo inne jakieś porzeczkowe lody i właśnie na takie zdrowe sorbety w tym moim Ninja Creami mam przepisy, które właśnie używają gruszek, bo te gruszki po prostu je tak bardziej naturalnie dosładzają. Mamy też pół kilo borówek, które dzisiaj były na promce w, w Biedrze. Mamy wiśnie, bo niestety mój partner jest bardzo niepocieszony, że wiśnie akurat przejrzały wiśnie nasze w ogrodzie w trakcie, kiedy nas nie było, więc na pocieszenie kupiłam mu dwa kilo. No ale było to bolesne, biorąc pod uwagę, że no, powinniśmy mieć je za darmo. Tutaj mamy właśnie jagody, na które tak naprawdę specjalnie, po które tak naprawdę specjalnie pojechałam dzisiaj na ryneczek. Jestem bardzo szczęśliwa, że się udało, także będą, tak jak mówiłam, będą jagodzianki. I jeszcze rzecz, którą zawsze bardzo lubię, jak tylko są świeże jagody, czyli kasza manna z jagodami. Jakoś tak, jakoś tak zawsze strasznie mi to smakuje i już się tak utarło, że po prostu jak są świeże jagody, to zawsze musi być kasza manna. Mam też dużo śliwek, bo na urlopie na Litwie się najedliśmy śliwek, jakoś tak strasznie dobre tam były, więc stwierdziłam, że też sobie teraz weźmiemy. Już widzę, że u nas też się w tym czasie pojawiło już ileś różnych odmian jest dostępnych. Wzięłam takie, bo wyglądały ładnie. Młoda sobie wybrała takie pomidorki, nie wiem czemu takie po prostu wzięło. Mamy ogórki, z ogórków będą małosolne, bo mamy tutaj zestaw do kiszenia, będzie chłodnik, różne rzeczy będą. Mamy też cukinię, co tu jeszcze? Tu jest jeszcze jedna limonka. Mamy cztery kilo ziemniaków, bo w tym tygodniu będzie nam potrzebne więcej. Mamy marchewkę, dwie, dwie papryki, no i sześć główek czosnku, bo Jakimś cudem już nam się kończy ten mój zamrożony i będzie trzeba zrobić go znowu. Także zawsze biorę pięć, tym razem stwierdziłam, że może żeby na trochę dłużej starczyło, to wezmę sześć. Młoda sobie, ponieważ była dzisiaj ze mną na zakupach, wybrała sobie te płatki znowu i tak samo wybrała te swoje ulubione musy o smaku ciast. Mamy też bułki, też jej pozwoliłam wybrać, to oczywiście wzięła zwykłe kajzerki. E, tu mamy bułki dwie do jednego przepisu. E, tu mamy buratę. Jedno, co mnie niepokoi, to że powinny być dwie, ale jest jedna. I e, właśnie zaraz muszę spojrzeć na paragon, czy zapłaciłam za dwie, czy, czy za jedną. Jeśli za dwie, to wtedy pójdę sprawdzić jeszcze bagażnik w samochodzie, czy się gdzieś nie wyturlała. Mamy ser w kawałku, te sery w plasterkach, wędzony i zwykły królewski. Mamy fetę, jest śmietana, jogurty, kiełbaski te takie bardziej naturalne, salami, mięso mielone i miał być jeszcze, miała być pierś z kurczaka, ale też mnie zaćmiło i zapomniałam. Także po to masło i to, po, po tą pierś jeszcze akurat dzisiaj będę pod Kaufem, to, to w Kauflandzie sobie kupię. Jest też boczek taki duży, bo będziemy potrzebowali do jednego przepisu. W tym tygodniu będzie oczywiście y, kuchnia litewska, tak młoda sobie wybrała. Wprawdzie to miał być pół na pół, miał być połowa bączku wędzonego, połowa świeżego, ale w Biedrze świeżego nie było i po prostu przy tej pogodzie ja już i tak wdepnęłam w jakąś wielką kałużę i miałam <laughs> zalane stopy i stwierdziłam, że mam to w nosie, biorę po prostu ten. E, także wzięłam po prostu więcej tego. Mm, I tu już mamy, aha, tu jest camembert, chyba nie pokazywałam, no właśnie camembert i kiełbaski wzięłam z myślą o zrobieniu grilla, ale pogoda jakby na razie nie, nie sprzyja.